Siemaneczko widzowie w kolejnym odcinku z Rynku Steam. Dzisiaj sobie troszeczkę przeanalizujemy aktualny stan Kopenhagi, jak to wygląda, czy zapowiada się na coś dobrego, czy raczej nie i jak co się dzieje po prostu, tak? Co się dzieje, co będzie się działo i miejmy nadzieję, że będzie się działo dobrze. Oj, tutaj mi się popchnęła jedna rzecz, przepraszam Was. Ale co? Przejrzymy sobie tutaj i naklejeczki, i kapsułki troszkę, ale jeszcze szybki wstęp, wiadomo, SkinsMonkey, strona do swoje skiny, więc jeżeli chcesz widzowie mieć swoje skiny, to link do strony będzie w opisie, darmowe $5 wraz z kodem ELZARD przy wymianie. Do tego strona nie wlicza cen naklejek, przez co macie dużo przepięknych craftów. Polecam sobie coś posnajpić, bo naprawdę można znaleźć dużo fajnych craftów, a jak nie chcecie snajpić, to po prostu sobie można wyjąć jakieś po prostu fajne crafciki przy okazji, więc bardzo spoko opcja. Dodatkowo przy wpłacie tutaj wraz z moim kodzikiem dostaniecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu $100 darmowe $35, przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 350 dolców. Więc możemy przejść do filmu. Generalnie tak, obczajmy sobie cenki, popatrzymy sobie na może pojedyncze jakieś naklejki sobie wpiszemy, zobaczymy, jak to po prostu wygląda, tak? Bo generalnie, jeżeli patrzymy już na pierwszy, tutaj <laughs> na pierwszy wzrok, już po prostu jak patrzymy sobie tutaj na markecik, no to ilościowo tego jakoś strasznie dużo nie ma, tak? No 100 tysięcy max tutaj jest kandydatów, no jakoś tragedii nie ma, ale to też nie są małe liczby, tak? To też nie są małe liczby. Już nawet nie mówmy o długości promocji, ile trwała, no bo każdy dobrze wie, ile to wszystko zajęło. Ale to już nie będziemy tego komentować. Dobra, weźmy sobie na kandydatów, zobaczmy, jak tutaj cenowo to wygląda w porównaniu ostatnich dni. Okej, zobaczcie. No był ten spadek do 70 parę groszy, który analizowaliśmy. Potem był ten wzrost do 90, to nawet jakiś pik do 92 groszy. I znów sobie trochę kapsuła poleciała w dół. Ale bez jakiejś tragedii, bo stoi na 84 grosze. Generalnie ja myślę, że taka cena około 80 parę, 80 groszy powinna się utrzymać na tej kapsule. Że te kapsuły raczej one nie będą, mi się wydaje, jeszcze leciały w górę, ani jakoś jeszcze strasznie spadały do 70 parę, 80, tak mi się aktualnie zdaje na ten moment, że tak to powinno wyglądać. Zobaczymy, czy tak będzie. No wiadomo, zależnie od kapsuły, niektóre się gorzej trzymają tutaj mistrzowie, ale mi tutaj chodzi o te nasze klasyczne drużynówki, co kosztują 83, 83, 84. Wydaje mi się, że tak to raczej będzie stało. Max do jakichś 90 groszy podbijało, spadało do przed 75, 4 groszy, niżej to się nie będzie wybijało. I wydaje mi się, że ten okres dosyć długo utrzyma i przełomowym momentem dla tego eventu według mnie będzie albo jakieś dodanie operacji, albo, a operacja oczywiście wpłynie źle, albo Szanghaj, który może wpłynąć w dwie strony. Może wpłynąć w dobrą stronę i w złą. Według mnie, jeżeli Szanghaj będzie z tłem, to wpłynie nawet ok na Kopenhagę, ale jeżeli znów będzie to event bez tła, no to raczej wpłynie naprawdę słabo na naszą Kopenhagę i wtedy będzie naprawdę dobry może moment na zainwestowanie, jeżeli będzie na strasznie niskich cenach, chociaż to też jest do przeanalizowania jeszcze i na spokojnie, nic nie róbmy pochopnie. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o kapsuły. Możemy też popatrzeć na pojedyncze w sumie naklejki z Kopenhagi. Powiem Wam, że ja bym coś tutaj spojrzał. Może po prostu weźmy sobie holo, jak to wygląda, bo dawno nie przeglądałem, tak szczerze, sobie tych holosów, więc możemy sobie zerknąć, co się dzieje w ogóle, tak, na tych Kopenhagi. Copenhagen Flames, no oczywiście wyskakuje, no oczywiście, że tak, musi tak, poczekajcie. Dajmy sobie od najdroższych, odświeżmy, no, klasycznie market działa jak działa.
Więc jeżeli chodzi o Kopenhagę, to mi się wydaje, że tutaj nie będzie jakichś strasznie dużych ruchów aktualnie i na waszym miejscu no, nie damy sobie chyba najwyższych cen, nie chce nam się ustawić i po prostu przeczekałbym ten moment, bo jednak Kopenhaga mi się wydaje, że tutaj będzie bardziej to mid albo long term, żeby oddała faktycznie. No mid też wątpię, bo, kurwa, ten rynek się jakiś odświeży, nie wiem, to tak to działa, nie? Ta platforma ma już tyle lat i problem jest taki z marketem, to jest market i tu się strony nie odświeżają, rozumiecie? Tu nie można sobie wejść i zobaczyć naklejek, no, to jest po części, kurwa, śmieszne, nie oszukujmy się. Ile oni z tego muszą zarabiać, a że im się nie chce takich podstawowych rzeczy robić, mają problemy z własną stroną. Zobaczcie, jak to działa. Zobaczcie, popatrzcie tylko, jak to jest smutne. Dobra, jesteśmy. No i klasycznie muszą nas przewinąć, co? Czyżby wywali? No, widzu, chcę się poddać, ale nie poddam się dla widza specjalnie. Poczekamy, poczekamy, mam czas, tak? Pyk, odświeżę sobie jeszcze raz. Cierpliwość, dobra, jest. No i co tutaj widzimy? Widzimy przede wszystkim, że rynek jest chujowy. No nie wiem, jak to inaczej nazwać. No zobaczcie to, no nie wiem. Czy on chce mnie jakoś zdenerwować? I co, odświeży znowu Zakir. No co za chuj. No przecież nie wytrzymam. Więc jakieś dostaniemy? Nie, widzowie. Nie, no ewidentnie nie dostaniemy. Nie dostaniemy Kopenhagi. Podziękujmy chujowemu rynkowi Steam. Jebać go serdecznie. Pozdrawiam was, Valve. I czy aktualnie warto inwestować w Kopenhagę? Wstrzymałbym się, albo jakieś zamówienia potworzył po 80 parę groszy, ale uwaga, ryzyko operacji nowego majora, który nadbędzie, może dużo zniszczyć. Raczej bym się uważał, ale jeżeli ktoś chce, to jak najbardziej, to też nie jest jakaś strasznie zła decyzja, bo dużo rzeczy może wydarzyć, to też może się wyboostować do złotówki na przykład, może to fajnie short-termować, może się jakoś uda na takiej zasadzie, więc też nie jest to głupie. Jebać rynek Steam, życzę miłego dzionka, zapraszam do subskrybowania kanału, trzymajcie się, cześć, cześć.